Witam Was serdecznie w felietonie Wady i zalety Twojego miasta. Znajduję się na moście kolejowym, zjazd do P K P na ulicy, na ulicy, e, ulica Kolejowa. E, dlaczego to się znajduje? A dlatego, że chciałbym pokazać coś ważnego dla nas wszystkich mieszkańców Nowych Skalmierzyc. Gmina Nowe Skalmierzyce się cieszy, się chwali innymi ulicami, które remontuje, a ulica Kolejowa, która idzie do P K P, od kilku, kilku lat, a może i w ogóle nie wiem, czy była naprawiana za moich czasów, a może przede mną była naprawiana, wątpię, bo chciałbym pokazać efekty. Chodniki znikają w oczach. E, po chodnikach jest problem przejść, bo są dziurawe. Zaraz pokażę. A jak idzie się po ulicy, jest niebezpieczeństwo, bo niedaleko P K P jest firma, które, do której dojeżdżają, e, ciężarowe i trzeba schodzić na chodnik. Po dziurawym chodniku trzeba iść, na którym stoją samochody i przeskakiwać pewnie też trzeba je. Pokażę efekty budow-, remontów w gminie Nowe Skalmierzyce. E, pan burmistrz Nowych Skalmierzyc nie potrafił odpowiedzieć na proste pytanie, czy jest w planie remont ulicy Kolejowej, zjazd do P K P. Nie dostałem odpowiedzi. Wątpię, że dostanę. Nie wiem dlaczego. I teraz uwaga, pokazuję. Rozkł- A jeszcze jedno, przepraszam, tydzień temu nie mogłem, e, pojawić się tu, bo nie miałem oto tego.
Zostawiłem u siebie na działce. <laughs> I przepraszam serdecznie. Dzisiaj jestem gotowy i zwarty do działania. Uwaga, pokazuję chodnik. Przełożę laskę. O, proszę spojrzeć. To jest chodnik z jednej strony, z prawej. Idę do przodu. Już przede mną stoi samochód na chodniku, proszę Państwa. Schodzę na ulicę. Pokażę drugą stronę chodnika. Proszę spojrzeć, zarasta. Mało tego, że zarasta chwastami, to jeszcze dziurawe. Proszę spojrzeć. Nie ma chodnika prawie. Gdzie jest remont, panie burmistrzu? Nie ma. Proszę udostępniajcie, komentujcie. Czy ktoś chce się wypowiedzieć na żywo w komentarzu? Staniemy i proszę zaobserwować. Proszę spojrzeć, ciężarowy jedzie. Mało to, że jest tu wąsko, proszę Państwa, to jeszcze stoją z dwóch stron samochody. Tam dalej pewnie na zakazie. Nie wiem, nie widzę, jestem niewidomy. Bym musiał się, bym musiał się przejść. A jeżeli u Was coś się dzieje ciekawego, dajcie znać, przyjadę i pokażę. Tragedia ta ulica. Matki z dziećmi, z wózkami. Nie ma szans, żeby swobodnie i wygodnie dojść na P K P, czy tam walizki pociągnąć. Nie ma. Dziękuję ślicznie za dzisiejszą, za dzisiejszy dzień, felieton. Ładna pogoda się robi. Cieplutko. I zapraszam za tydzień, a może i wcześniej. Może jakiś specjalny będzie felieton. I naprawdę zachęcam do udostępniania, do komentowania wady i zalety Twojego miasta. Do zobaczenia.